Eksport. Pytanie, czy węgiel może być paliwem w eksportowych elektrowniach poza Polską? Może być i będzie. Bałkany to jest miejsce, gdzie na pewno będą elektrownie węglowe. W latach czterdzieści lat temu mniej więcej budowaliśmy, takie była kiedyś firma Elektrim Megadex w Polsce, która budowała na projekcie robionym przez Energoprojekt-Katowice, na kotłach wykonanych w Rafako, na turbinach wtedy w Zamechu w Elblągu. Wybudowała większość elektrowni, które są w Bośni, w Hercegowinie, w Kosowie, w Macedonii, w Czarnogórze i przychodzi ten czas, że powinniśmy tam być i staramy się i jesteśmy tam, prowadzimy rozmowy po to, żeby budować tam nowe albo odtworzyć te istniejące elektrownie. Takim drugim krajem, który ma bardzo dużo węgla i który stara się oprzeć na węglu swoje wytwarzanie, to jest Turcja. W Turcji również budowaliśmy Kemerkej, Yenikej, elektrownie wszystkie budowane przez Polskę, też te czterdzieści, czterdzieści kilka lat temu. Jest następny kierunek, który jest w tej chwili najbardziej obiecujący, to jest Afryka. Oczywiście w Afryce węgla nie ma, znaczy jest węgiel w południowej Afryce, ale południowa Afryka jest rozwinięta i daje sobie jak na razie radę bez nas doskonale. Natomiast we wszystkich pozostałych krajach będą to elektrownie gazowe, bo gaz jest, jest ropa, jest paliwo tego typu. I myśmy na przykład y, zdobyli kontrakty w Nigerii. Kontrakty takie może najciekawsze, bo to są kontrakty doradztwa. Jesteśmy doradcą rządu nigeryjskiego przy budowie bloków parowo-gazowych. Budują to Chińczycy, bo jest to w tej chwili tam najbardziej ekspansywna, że tak powiem, grupa, która się tam pojawiła. W tej chwili prowadzimy rozmowy i mamy szansę podpisać kontrakt na doradztwo w Angoli. Angola jest najbardziej obiecującym w tej chwili krajem. Nigeria też, ale w Nigerii są jeszcze kłopoty narodowościowe, kłopoty z terrorystami, natomiast w Angoli sytuacja jakby się odwróciła w stosunku do tego, co było kiedyś. Pamiętaliśmy, że zawsze było tak, że w Lizbonie przyjmowano z, z niechęcią tych emigrantów z Angoli, którzy stali tam pod ambasadą portugalską, żeby dostać się do raju europejskiego. Teraz jest odwrotna sytuacja. Portugalczycy stoją pod ambasadą angolańską w Lizbonie po to, żeby wyjechać do Angoli. Mozambik też jest rozwijającym się krajem i to jest miejsce, gdzie powinniśmy my tu wszyscy jako wytwórcy polskich wyrobów być obecni.